No i zobaczcie, kochani, znajdujemy się w najstarszej restauracji na świecie, otworzonej już w 1725 roku, czyli w tym roku ta restauracja będzie miała równe 300 lat. Jest uznana ona przez Księgę Rekordów Guinnessa. Znajduje się ona w samym sercu Madrytu, blisko Plaza de Mayo. Specjalnością kuchni to pieczone prosie, pieczona jagnięcina. O, zobaczcie, jak to wszystko wygląda tutaj. Myślę, kochani, że będzie dobrze. Zobaczcie, kochani, menu. Tak jak mówiłem, 300 lat. I tutaj macie menu po angielsku. Winka, przystaweczki, zupki, dania z jajek, warzywka, rybka. I to, co nas bardziej interesuje, świnka. No i zobaczcie, kochani, weźmiemy sobie taki zestawik. Tutaj za 59 euro macie zupkę do wyboru, czosnkową albo gazpacho. Do tego świnka, lody, chleb i jakiś napój. Do tego weźmiemy sobie jeszcze jedną świnkę. Excuse me, sorry? Thank you. Zobaczcie, kochani, idę sobie, zobaczcie, jak świnki tu wyglądają. A ja idę do ubikacji. I taki zestawik, jak już wam pokazywałem, z zupką, z winkiem, kosztuje 60 euro. A widzicie, tutaj są toaletki. Zobaczcie, kochani, tu jest właśnie ten piec, w którym się wypiekają świnki. Wszystko są gotowe i one będą szły do pieca i taką świnkę właśnie będziemy sobie niedługo jedli. Au! No i właśnie ta najstarsza restauracja, kochani, wygląda tak z zewnątrz. 300 lat tradycji, jak już wam mówiłem. Teraz na zewnątrz nie będziemy jedli, bo jest zimno. Ale ogólnie zobaczcie, to jest tak tutaj wygląda, to jest kilkopoziomowe, bodajże ma 3 piętra, piwnice. No i największą roboty robi właśnie to pomieszczenie, gdzie pieką te przepyszne świnki. Mam nadzieję, że ta skórka, jak spróbujemy tej skórki, to dostaniemy ekstazy. I zobaczcie, restauracja Botín, najstarsza restauracja na świecie.
Cozimento das comidas portuguesas de 1725, eu acho que vai demorar muito.
Taka sangrijka, dzbanuszek, 16 euro. No i kochani, zobaczcie, spróbuję sobie taką rioję, rocznik 2020, wina, zobaczcie na woltość. 14,5 wolcika. Wasze zdrówko.
Sangria bomba, moi drodzy.
A, dościepki winko, ja nie jestem jakiś super fanem winka, więc... ale jest okej. I zobaczcie, kochani, owocki, lód. Naprawdę przepiękna ta kamionka. I spróbuję teraz te sangryjki, ja sobie wąchałem, pachnie normalnie jak soczek.
Ostatnio mi tłumaczono.
O Jezus.
Czego?
Chyba najlepsza sangria, jaką w życiu piłem.
Tylko
I zobaczcie, kochani, wjechała nasza świnka właśnie. Jezu, a to wygląda przepięknie. Trochę ziemniaków pożałowali, bo 4 ziemniaczki. Zobaczymy, że to jest ta jedna porcja, jeszcze druga, ale w międzyczasie jeszcze przed wjechała ta zupka czosnkowa, co była w menu, więc spróbujmy sobie tej zupki. Szczerze, nie ma jakiegoś szału.
No moi drodzy, zobaczcie sobie, co wjechało właśnie na salonek. Świnka, którą widzieliśmy, ale pożałowali tylko.
Zobaczcie ząbek czosnku.
Są 4 ziemniaczki, więc pożałowali ziemniaczków, co mi się bardzo nie podoba.
Spróbujmy sobie tego serka jeszcze.
Ja lubię ziemniaczki. Wiem, że nie widać, ale lubię. Lubię. No moi drodzy.
Zupa, szczerze lipa.
To czuć bardzo, bardzo czuć wieprzowinę.
No i kochani, zobaczcie jeszcze raz, tutaj to jest to. Ja sobie już nałożyłem bułeczka, ziemniaczek i kawałek tej świnki.
Skórka.
Zaraz zobaczymy, jak to wjeżdża.
Ziemniaczek. Ziemniak, powiem wam, że taki fajny słodki ziemniaczek.
Zobaczcie, kochani, tak wygląda to mięsko.
Smakuje.
Sobie próbujmy.
To są takie ziemniaczki kanaryjskie. Czasami jem w soli, ale byłyby fajne. To mięsko takie bardzo... W ogóle jest inny smak wieprzowiny.
Bardzo delikatne, takie soczyste, że o Jezus.
Powiem wam, mięsko soczyste. Ta skórka po prostu.
Ale dzik, nie?
Kochani, teraz spróbujemy tej skóreczki.
Słabe. Kasza super.
Zobaczcie, jak to chrupie.
Krótko.
Jest naprawdę bardzo dobrze. Smacznego. No i kochani, zobaczcie, jeszcze taki cheesecake wjechał. Podobno najlepszy deser w knajpie. Pan kelner polecał. Zobaczymy, co to będzie. No i kochani, próbujemy. Ja wiecie, że za słodkim to jakoś nie jestem super, ale z tego, co słyszałem, jest to przepyszne. Zobaczmy. O Jezus. Masakra.
To dobre czy niedobre?
Takie pyszne, kremowe. Rozpływa się w ustach normalnie. Najlepszy cheesecake, jaki jadłem, chyba jest jeden taki top deserów, jaki jadłem w życiu.
Masakra. No i kochani, dostaliśmy rachunek. No niestety jest tutaj bardzo, bardzo drogo. Widzicie, za 9 kawałek, za 9 kawałków tej świnki zapłaciliśmy około 64 euro, czyli to jest totalna przeginka. Wiadomo, miejsce kultowe, miejsce bardzo stare, no ale to nie zmienia faktu, że widzicie, za to wszystko dostaliśmy 109 euro. Czy warto? Absolutnie nie. Kochani, kolejna pułapka turystyczna. Przychodzą głównie turyści i każdy się da złapać. My się daliśmy złapać. Oni zarobili, my się za bardzo nie jedliśmy. Wiadomo, miejsce fajne, wszystko bardzo dobre. Choć jak się rozpadało ogólnie, chyba płacze to niebo teraz nad naszą głupotą. I no cóż no, pierwszy, ostatni raz, nigdy więcej. I szczerze, nie polecam wam tej knajpy. Jeżeli chcecie przyjść na jakiś deserek, na coś, napić się sangryjki, sangryjka była przepyszna, ale pod względem ilościowym tego miejsca za 9 kawałków zapłacić kuźwa 64 euro, 260-270 zł widzieliście za ten platerek, do tego 4 kuźwa pieprzone ziemniaczki, no to jest chore. Spod najstarszej knajpy na świecie, przypomnę to trzeci raz, na świecie, na świecie, na świecie. Pozdrawia was Rostuś i nie przychodźcie tu, nie róbcie mojego błędu i moich współtowarzyszy.